Cześć, tu Niefinansowi, czyli Tomek i Maciek.
Dzisiaj opowiemy sobie o tym, czemu inwestowanie wiąże się ze stratą. Albo nie. Historie ludzi, którzy stracili na inwestycjach, są powszechnie znane. Szybki research i możemy znaleźć nagłówki mrożące krew w żyłach, na przykład o panu Januszu, który stracił 6 lat swoich oszczędności, 6 lat pracy w Niemczech. Zainwestował wszystko w jedną spółkę, która straciła ponad 50%. Tak samo możemy znaleźć informację o osobie, która straciła 100 tysięcy złotych swoich oszczędności na emerytury, inwestując na rynku.
Ja nie wiem, Tomek, czy to jest prawda, bo ty mówisz tutaj o artykułach w gazecie, czy w prasie, czy w mediach, które spotykamy, a nie spotykasz artykułu tam, jak świetnie jest, że odkładałem przez całe życie po 1000 złotych i mam teraz przepiękną emeryturę, masę kasy i tonę pieniędzy dla moich potomków. Nie masz takiej historii. Masz historię, gdzie ktoś zatankował nie to paliwo i nie dojechał, ale clickbait jest taki, że zatankował na stacji X i auto mu stanęło, nie?
No, czyli prawda leży gdzieś po środku. No, na te wszystkie auta, które stanęły po drodze, jest też wiele aut, które dojechało do celu. No i dzisiaj Wam powiemy, co zrobić, żeby dojechać do celu. Po takim pesymistycznym wstępie możecie się zastanawiać, czy w ogóle warto inwestować. To, co chcielibyśmy Wam powiedzieć, to to, że nie tylko warto, ale też nawet trzeba. Powiemy Wam teraz dlaczego. Nie inwestując, nie podejmując decyzji o inwestowaniu, tak naprawdę podjęliście najgorszą decyzję inwestycyjną, jaką mogliście podjąć, czyli trzymacie środki na koncie. Te wasze środki przegrywają z inflacją. Tylko ostatnie 3 lata to jest inflacja na poziomie 30%. Co to oznacza? Oznacza, że ze 100 zł, które mieliście w 2021 roku, macie obecnie 70 zł. Jeśli mówimy tutaj o dłuższym horyzoncie, czyli horyzoncie z początku lat 90., to wasza stówka to jest w tej chwili 10 zł. Nie starczyłoby nawet na kawę w popularnej sieciówce. Musicie inwestować.
Sprawa jest bardzo prosta. Jeżeli nie wejdziesz do gry, to jej na pewno nie wygrasz i tak samo jest z inwestycjami, tak samo jest w życiu. Jeżeli nie próbujesz czegokolwiek osiągnąć, na bank tam nie dojdziesz. Okej, jeżeli już podjąłeś decyzję o inwestowaniu, to my ci powiemy, jakie są najczęstsze błędy inwestycyjne, bo sprawdziliśmy to dla ciebie.
Pierwszym poważnym błędem jest brak planu. Jeśli nie jesteśmy przygotowani do inwestowania, jesteśmy narażeni na wysokie straty. Zazwyczaj będziemy słuchać się internetowych guru, którzy sprzedają nam nierealne zyski, więc pamiętajcie, po pierwsze należy się przygotować.
No i w tym twoim wywodzie najważniejszą rzeczą jest to, że ludzie kupują historię, to znaczy kupują stare wyniki. Robiłem kiedyś badanie dotyczące tego, jak wyglądają wpłaty na duże poziomy funduszy versus jak ten fundusz zarabia i ludzie zawsze kumulowali swoje wpłaty na górkach, nigdy na dołkach.
To może być też wyjaśnienie, czemu rynek zyskuje 10%, a przeciętny Kowalski zyskuje 5%. Próbuje rozegrać rynek.
Wiesz, skąd się to bierze?
To się bierze z psychologii.
Kolega kupił, zarobił, ktoś inny kupił, zarobił. Sąsiad ma bardziej zieloną trawę, więc my też chcemy ją mieć i idziemy za tłumem.
Dokładnie tak.
Pan z taksówki nam powiedział, wejdź w alty, wchodzimy w alty.
Druga rzecz to jest po prostu brak wiedzy i przekombinowanie wszystkiego. Inwestujesz w skomplikowane instrumenty, których zupełnie nie rozumiesz, bo to są na przykład rynki forex, rynki walut, rynki kontraktów, czy są to chociażby ubezpieczenia z inwestycjami, które są tak połączone, że to nie jest jeden klarowny produkt i chociażby na tym wywala się twoja inwestycja.
Kolejnym błędem jest nieodpowiednie, zbyt wysokie ryzyko. Zazwyczaj inwestujemy w instrumenty wysokiego ryzyka, bo one dają nam potencjał najwyższych zysków. Natomiast nie do końca są one adekwatne do naszych celów finansowych. Może być też tak, że inwestujemy zbyt duże kwoty, które musimy przeznaczyć na nasze zobowiązania finansowe. Pamiętaj, inwestuj tylko tyle, ile możesz stracić.
Ale wiesz, że to jest ciekawy punkt z tym, bo powiedzieć nieodpowiednie i za wysokie ryzyko. A ja bym w ogóle powiedział, że to jest nieodpowiednie, bo czasami ludzie biorą za niskie ryzyko.
Też może tak być, za nic.
No zobacz, inwestujesz na emeryturę, nie? Która jest za x 10 lat, na przykład jak masz 30-20 lat, a wybierasz, nie wiem, obligacje.
No, obligacje teraz akurat mają wysokie oprocentowanie, ale
No dobra, ale teraz no, w tym cyklu koniunkturalnym akurat, wiesz, w tym sezonie. Ale długoterminowo więcej zarobisz na instrumentach akcyjnych.
długoterminowo tak. Ale tak jak mówisz, ten poziom może być albo za niski, albo za wysoki. Musimy znaleźć taki poziom, który odpowiada temu, co chcemy osiągnąć.
Kolejny punkt się idiotycznie nazywa, ale naprawdę działa, czyli dywersyfikacja. Dywersyfikacja to jest nic innego jak podział twoich inwestycji, środków i ogólnie rzeczy w życiu, które robisz, na wiele czynników. Czyli jeżeli jedna inwestycja ci się wysypie, to nie tracisz całego majątku. Podziel sobie swój kapitał na 7, 8, 10 kupek i je sobie wzajemnie inwestuj.
Nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka.
O Jezus, nie chciałem, żebyś tego mówił, no. Skurwa, straszne.
Co ciekawe, najwięksi inwestorzy świata, jak Warren Buffett, nie do końca stosują tą strategię dywersyfikacji, ale musimy pamiętać, że są to zawodowi gracze, którzy zjedli zęby na inwestowaniu. Amatorom polecamy dywersyfikację. Kolejny błąd to jest ignorowanie prowizji i opłat. Mamy tendencję do wybierania skomplikowanych produktów o wysokich kosztach. Pamiętajcie, koszty to jest jedyna rzecz, nad jaką macie kontrolę w inwestowaniu. Nie wasze przyszłe zyski, nie wasze być może straty, ale koszty. Dlatego kontrolujcie koszty i wybierajcie tanie produkty.
Dostosuj swoje oczekiwania. Jeżeli spodziewasz się, że twoja inwestycja będzie robiła 5 razy to, co włożyłeś rocznie, to może być to nie do zrobienia. Zobacz, jak te instrumenty, w które inwestujesz, funkcjonowały wcześniej, ile zarabiałeś średnio rocznie przez ostatnie 5-10 lat i tego mniej więcej możesz się spodziewać. Zerknij jeszcze na coś takiego jak cykl koniunkturalny, jak wpiszesz w Google Faza cyklu koniunkturalnego, dostaniesz mniej więcej precyzyjną informację, gdzie w nim jesteśmy, bo to wielu ekonomistów przygotowuje.
Za wysokie oczekiwania w połączeniu z brakiem cierpliwości to mieszanka wybuchowa. Pamiętajcie, rynek jest dla cierpliwych. Warren Buffett, wyrocznia z Omaha, mawiał, że rynek jest maszyną transferowania kapitału z rąk inwestorów aktywnych do inwestorów cierpliwych.
Ostatnia rzecz, która nas mocno niszczy, to są nasze emocje. Mamy tendencję do tego, że sprzedajemy, kiedy tylko cokolwiek źle się dzieje z naszą inwestycją. Mamy tendencję do kupowania za dużo, kiedy nasza inwestycja albo jakiś inny instrument za szybko zarabia. I krótko mówiąc, realizujesz stratę.
Najgorszym pomysłem jest codziennie sprawdzanie stóp zwrotu i wtedy nakręcanie tej spirali emocji. Zainwestujcie, poczekajcie na efekty.
I zapomnijcie. Jak się obudzicie, to będziecie mieli swoją inwestycję po latach. No. Dobra, Tomek, jakbyś miał dla mnie poradę, jak mam inwestować, co byś mi powiedział?
Po pierwsze musisz poznać siebie. Musisz określić, jaką masz tolerancję na ryzyko oraz uczciwie ocenić twoją wiedzę na temat rynków finansowych.
Ej, dobra, ale to już w ogóle brzmi sucho i syntetycznie. Co mam w praktyce zrobić? Mówię, mam, nie wiem, 10 tysięcy złotych, które chcę zainwestować, czy 100 tysięcy złotych. Co mam zrobić? Od czego zacząć?
No, najprościej możesz sobie zrobić taki szybki test psychologiczny, nazwijmy to testem 20%. Pomyśl sobie było, jakbyś stracił 20% swojego kapitału, tak? Mówiłeś o tego, co chcesz zainwestować.
Tego, co chcę zainwestować, tak? Mhm.
Ile chciałeś zainwestować?
Dajmy 10 tysięcy.
10 tysięcy. Co by było, jeśli po pół roku straciłbyś 2000 z tych 10 tysięcy? Co byś zrobił?
Nic.
Nic. To na tej podstawie już możemy wysnuć wniosek, że twoja awersja do ryzyka jest niższa, powiedzmy, niż jakiegoś przeciętnego uczestnika rynku.
Awersja do ryzyka, czyli...
Czyli tolerancja na ryzyko. Jeśli tolerujesz straty powyżej 20%, to znaczy, że twoja tolerancja na ryzyko jest wyższa.
Okej. No dobra, ale to weź mi coś takiego wyjaśnij. Gdyby to była kwota na przykład na zakup mieszkania, to 20% to jest coś, czego już nie akceptuję.
Tak, tu przechodzisz do kolejnego punktu, czyli do określenia naszego celu inwestycyjnego i tak jak słusznie zauważyłeś, inaczej traktujemy kapitał, który inwestujemy właśnie na wkład własny, czyli na ważny zakup, na coś, co jest po prostu nam niezbędne do życia. I jeśli tutaj byśmy zadali sobie to pytanie, jeśli tutaj byśmy zrobili test 20%, to raczej byś powiedział, że nie czułby, nie ma opcji.
Nie ma opcji.
Dlatego ten test 20% możemy robić tak naprawdę przy każdej inwestycji. Dochodzimy do tego, że wyznaczając cel, wyznaczając rodzaj celu, czyli ważny zakup, czy też inny na przykład marzenie, mamy inne podejście do ryzyka i powinniśmy stosować inne strategie, inne plany inwestycyjne. Tak samo też powinniśmy wtedy stosować inne instrumenty, bo jeśli mówimy to o zakupie mieszkania, no to wtedy pewnie byśmy poszli w bardziej prostsze instrumenty, bo nie chcemy być narażeni na te niepotrzebne straty.
Tak samo nasza wiedza finansowa tutaj wpływa na ten dobór instrumentów. Jeśli mamy małą wiedzę finansową, to nawet jeśli akceptujemy wysokie ryzyko, to warto jest zacząć od tych prostych instrumentów. Nawet bym powiedział instrumentów oszczędnościowych, jak obligacje skarbowe, lokaty, tak, żeby próbować zdobywać wiedzę i dopiero potem przechodzić w bardziej skomplikowane.
Ty, Tomek, ale lokata to jest proste jak kij, nie? I zakładasz ją w banku kliknięciem i masz, nie? Znowu wrzuciłeś do worka z obligacjami, w które trudno się wchodzi, jak tego nie robiłeś.
Dlatego powiedziałem, że najpierw na przykład lokata, a potem mogą być obligacje skarbowe. Mówimy tu o obligacjach skarbowych detalicznych. Też jest to produkt oszczędnościowy, działa podobnie jak lokata. Musimy to zacząć rozumieć. Musimy zacząć rozumieć, jak działają stopy procentowe, jak działa też procent składany, magia procentu składanego, że im więcej odkładamy, tym więcej zarabiamy na naszych inwestycjach. Więc po wyznaczeniu celu, po stwierdzeniu, ile jesteśmy w stanie zaryzykować i po ocenie naszej wiedzy, tworzy tak naprawdę na podstawie tego się nasz plan inwestycyjny i te wszystkie elementy muszą być między sobą dobrane. Ok, czyli określiliśmy naszą tolerancję na ryzyko, wybraliśmy nasz cel, stworzyliśmy sobie plan, w co chcemy inwestować, jakie kwoty.
Mi to już wystarczy.
Ale to jeszcze nie koniec. Teraz zacząłeś inwestować. Następnie, tak jak w każdym planie, tak jak w każdym procesie, musisz monitorować swoje postępy. Trzeba patrzeć, co się dzieje z naszymi inwestycjami. Oczywiście nie mówimy tu o codziennym odświeżaniu konta u naszego brokera i sprawdzaniu, ile zarobiliśmy, ale raz,
No dobra, Tomek, raz w miesiącu, raz na pół roku, raz na tydzień, raz na godzinę.
w zależności od naszego celu, ale powiedziałbym, że nie częściej niż raz na miesiąc, a najlepiej raz na kwartał.
Mhm. Nie ma opcji, że nie zajrzę raz przez 3 miesiące. Nie ma opcji.
Nie ma opcji takiej. No okej, jeśli wiesz, pytanie, czy takie częstsze spoglądanie powoduje u ciebie te wszystkie błędy, o których wspominaliśmy, czy powoduje...
Nie, ja po prostu, wiesz, ja mam Excela takiego, gdzie zapisuję co miesiąc ile jest, więc muszę co miesiąc sprawdzić.
Okej, no interwał miesięczny jest okej, też trochę to może się łączyć z naszym budżetem, który też jest miesięczny, więc interwał miesięczny jest jak najbardziej okej. Ważne, żeby to monitorowanie inwestycji nie budziło w nas nadmiernych emocji, nie powodowało tego braku cierpliwości, o którym wspominaliśmy, a raczej doprowadziło do tego, że czujemy się z tym, co robimy, coraz pewniej i widzimy, jak reagujemy właśnie na te wyniki inwestycyjne. No i dochodzimy też do kolejnego punktu, czyli ewentualnych zmian. I tak jak tutaj przestrzegaliśmy przed...
Poczekaj, zanim się rozpędzisz, to czemu jak masz taki obraz inwestora i to bardziej z lat pewnie 2000, 2010, który siedzi przed terminalem Bloomberga, gdzie te wszystkie wykresy latają z sekundy na sekundę, wszystkie hedge fundy, to czemu to jest obraz osoby, która nie może pójść się odlać, bo jej giełda ucieknie? Ty mi mówisz, żebym nie zaglądał częściej niż raz na miesiąc.
Czemu ten profesjonalny to ma co sekundę to sprawdzać, a ja mam raz na nigdy?
Taki profesjonalny inwestor, on te wszystkie błędy, o których wspomnieliśmy, on jest na nie przygotowany, tak? On jest wytrenowany, on jest jak taki, to się może zapytać, czemu profesjonalny biegacz może wstać i pobiec maraton przez 2 godziny, a ty tego nie możesz zrobić. No nie możesz tego zrobić, bo nie jesteś do tego przygotowany. Więc nie patrzmy na tych profesjonalnych inwestorów. Róbmy swoje, róbmy prosto i bez nadmiernych emocji.